A jest kokardka, dobra. Co mam zrobić? Trochę za późno.
You don't respect the law and its representatives.
No ale kieszenie to im mogę zawsze sprawdzić, prawda?
Fair enough, you chicken livered son of a rabbit!
Co się dzieje? Ja ino opróżniam kieszenie.
Don't die!
Dobra.
You're no better than the sun. I am the law! You will obey me! So slow!
Spadać. Widzę, że mnie gonią. No! Kuźwa mać. Nie wiem, w czym problem. Zwykły patek i on nie może przeskoczyć tego patyka. W czym problem był? Nie, nie, nie chciałem tutaj, żeby się na wierzchołek wdrapywał, kolego. Tylko skoczył, o właśnie, na ten dach. I szukamy skrzynki. I skrzynka jest. Ops, i jeszcze. A później tego jego mosia se zabijesz.
Come here, you maggot! I'll grind your boneless spine to powder! Stop you! You bloody conservative! No! Die!
Ach, jej cieniu, bezlitosny jest ten Arno. Dobra, szukamy kolejnej skrzyneczki. Ile? dziewięćdziesiąt cztery metry. Nie o to chodziło. No ale trudno. Słuchajcie, tu nic nie ma? No raczej nie. Coś tu jest. Co to jest za skrzynia?
No co? Skrzynia nowicjusza. Dostosowanie. Wspólna gra, moje bractwo. Ranga asasyna, rywalizacja klubowa. Nowicjusze, właśnie, tego szukałem. Tylko co się stanie? Jak nacisnę to, to się wyłączę i przełączę na, do przeglądarki? Tak czy nie? Naciskam. Powróciłem jednak. <laughs> Tak jak się nie myliłem. Zostałem przerzucony do przeglądarki. Ej, Boże, Boże. Dobra. Szukamy zwykłej skrzyneczki. Takiej dla ludzi. I ona gdzieś jest tutaj. Gdzieś tu jest na dachu. No. I co? Jest tutaj gdzieś ta skrzynia? A jest. Dobrze, czeka tu na mnie. Dobrze. I jeszcze jedna została. Co my tu mamy? Co to jest? Szybka podróż? Niech będzie. Tak jest. Szybka podróż po skrzynię ze złotem i skarbami. Dobrze. Tak jest. Oznaczamy sobie skrzyneczkę, bo po to żeśmy wykonali dwieście pięć metrów. A popatrzmy w ogóle, jak wygląda ta część Paryża.
A, tu jest synchronizacji punkt. Właśnie gdzieś słyszałem ten głos tego ptaka. Dobrze, żem dostrzegł, zanim żem skoczył w dół. Dobra. Skaczemy, skaczemy. Ła! Dzielnice Saint Louis. Nie wiem, czy dobrze czytałem. Dobra. Troszeczkę przyjdziemy się po tym miasteczku. No, przepraszam, po tej dzielnicy. Powal złodzieja! Już, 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 już! No i co? Coś ja z tego mam? Czy ino satysfakcję?
Quoi que j'ai pu faire, c'était sans malice. Je, je suis trop jeune pour mourir.
Dobra. Wybaczam ci. To jest co za skrzynia? <coughs> Nie, to nie.
Je parle pour moi. Je suis un vieux garçon.
Nous sommes d'accord.
Le mariage? Mais ce n'est pas pour moi.
Podoba mi się to. Takie eleganckie komnaty. Ja sobie tutaj wchodzę, rozglądam się. Szkoda, że jeszcze nie ma co tutaj wynieść. <laughs> Bo Arno pewnie by, jakby się co opłacało, to jeszcze by coś tu wyniósł z tego wszystkiego. Tak mi się wydaje, jakbym tu już gdzieś był. Dobra. Arno, nie o to chodziło, chłopie. Dobra. Uwaga, będę skakać. Panie hrabio. Zabij przestępców, dobrze.
One of your ilk. You let me through.
You owe me last night's profit.
Stuff it up your arse, you piece of...
That's it.
Oh, what's your story?
Entry there. Can't have been very long after that.
You're going nowhere!
Ze mną nigdy nie należy zadzierać, bo tak to się kończy. Niech to będzie nauczka dla wszystkich.
Passeras bientôt tout ton temps à la Madeleine, vipère.
Tak to się będzie kończyło zawsze. Nie pamiętam, czy żem opróżniał to kieszenie, ale chyba nie. Znaczy na pewno nie.
Le crime ne rapporte qu'une mort précoce.
Nie awanturować się.
What's all the fuss about?
Widzicie? Hrabia sobie siedzi i coś tam, jakąś fajeczkę pali.
Seriez surpris.
Dobra. Tych gości zostawiamy. Ha, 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 powal złodzieja. Który to już czwarty? Nie, piąty z piętnastu. Sukces. <coughs> Przepraszam. Znowu Paryzy, Paryzy, Paryzy.
Ça tous les jours.
O, tam jest otwarte okienko.
Qui se préoccupe de nous, je vous le demande.
Przeczuwam, że muszę wejść do tego okienka. A jest. Moja chyba ostatnia skrzyneczka. Tak? Jak tak, to jaka będzie nagroda? No i co? sto funtów? Jest tą nagrodą? No to jestem niezmiernie uradowany. Co on to zrobił? Co to było? Jeszcze raz. Dobrze, zobaczymy, co mnie tutaj jeszcze może czekać ciekawego w tej dzielnicy. Sklepy, sklepy. Skrzynki dla nowicjuszy. A to? Nowicjusz, nowicjuszowskie skrzynie. Skrzynie nomad.
No dobrze. Przespacerujemy się tutaj trochę po tej dzielnicy. Zabić przestępców.
Business with anyone of your ilk, so let me through. Needs to pay me my take. Scuff it up your moderate.
<laughs> Wszystko już, tak? Po co tyle krzyku?
Oh, Seigneur, a-t-il bien pu...
À l'aide! Garde! Par ici!
Paryzi. Tam złodziej ucieka, tak? Zdawało mi się tylko. A tutaj widzę Nord. Tak, to jest znak północy. Akurat tu nic nie widzę. Dostosuj. Umiejętnościami. No ale nie mam co tutaj zrobić. Niewidzialność. Wciąż nie mogę tego ucznia ślusarza nabyć tych umiejętności. Dobra. Właściwie to nic tu nie mogę zrobić. Dobra, wychodzimy z tego. Widzicie ten budynek w oddali? Jakie dziwne tekstury? Będę się zbliżał powoli do tego budynku. I co? Coś się poprawia powoli, prawda? Troszeczkę przyspieszymy. Ale wciąż bardzo dziwacznie ten budynek wygląda, przyznacie. No, wreszcie jakieś okna nabrały prawdziwego kształtu, widzę. Dopiero teraz. Dobrze, wskoczymy może do tego sklepiku, gdzie ten sklepik jest. I zrobimy jakieś zakupy. Tutaj. Tutaj przez okno się wchodzi, tak? <laughs> O, o, mam tutaj gościa do powalenia, tak?
Un voleur qui fuit les gardes.
Powal złodzieja! Tak jest.
Który? Siódmy z piętnastu. No co? Co powiesz? Nie masz nic do powiedzenia, tak? Przez siebie zapomniałem teraz, gdzie ten sklep był. A, tutaj był. Do tego sklepu się wchodzi przez okno. Nie przez balkon, tylko przez okno.
Mais je ne suis pas très poisson. Soyez le bienvenu ici, monsieur.
Dobra. Sklep. Trujący gaz. Granat ogłuszający. Dobra, kup wszystko. Tak. Bomby dymne mam wszystkie. Petardy hukowe mam wszystkie. Sakiewki. Uzupełnij wszystko. Tak, przyda mi się to czy nie? Amunicja mam wszystko, lekarstwo mam wszystko, wytrych. No wciąż nie mogę tych umiejętności kupić. Tych umiejętności. Ostrze bersek, berserkera. Widmo ostrze, wymaganie jest potrzebne. Pocisk moździerzowy. Dobra. No, granat odgłuszający to jeszcze kupimy. To się może przydać. Bomby dymne, petardy, sakiewka. Kupię jedną. Dobra. Jestem wyposażony. Umiejętności. No niestety. Wciąż bez zmian.
Mais si vous abusez du café, il y a assez peu de chances que vous finissiez à regretter vos actes.
<coughs> Przepraszam. No i co? Oj, coś tu, tu wyskoczyło. Zabij przestępców. Ła, ile krzyku. Ile krzyku.
Il n'y a pas de moyen terme. On est révolutionnaire ou on est hors la loi.
Dobra, nie krzycz tyle.
Si notre mère entendait ça, elle est si fière de son cadet.
Jeszcze raz rzucimy okiem. No dobrze, szybko podróż. Gdzie mnie przeniesie? Pewnie na dach znowu kościoła. Dzielnice Rekolec, czy jak to się tam czyta. No i chlub. W ten głupi dziób. Powal złodzieja. Gdzież on jest?
Il se passe quelque chose là-bas.
Jest! Znowu sukces.
J'ignore ce que j'ai pu faire.
No i dobrze, moi drodzy, to by było już na tyle. Powaliłem wielu złodziei, zabiłem wielu przestępców, zebrałem wszystkie skrzynie w tej dzielnicy. Kokard też kilka zebrałem, także uczyniłem wiele dobrego, wzbogaciłem się. Ja was żegnam, na razie, cześć i czołem.
Y aurait-il quelque occasion particulière?
Monsieur, une demoiselle a besoin de